Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Kryser, witam was na moim gamingowym kanale, witam was już w moim pokoju. Także mój pokój już będzie, spokojnie, mój pokój już będzie się pojawić na odcinkach. Także zostaw tego subskrypcję i dzisiaj wracamy z, z Krunkerem na moim kanale. Jeśli ci się film spodobał, zostaw taką samą, taką łapkę w górę i taką subskrypcję na moim palcu tam na dole, bo też będzie film z kamerką. Zasubskrybuj kanał. I dzisiaj będziemy grać w Krunkera sezon trzeci. Ja w sumie już dawno gram w sezon trzeci. No i co? Łapka, sub i lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Dobra, także jesteśmy w Krunkerze. Mój stan y, K R to nie widzicie, ale jest dwanaście. Mój stan K R to jest dwanaście. No i co? Lecimy z mapką. Kurna mol. Nawet nie wiecie, jak już dawno nie nagrywałam strasznie Krunkera. I sobie ponagrywam jeszcze Krunkera. Kurna, teraz Krunker będzie zawsze. Krunker wraca, tylko że na telefonie będzie nagrywany. No, no nic nie poradzę, no. Chcę dobry film. Oszczy. Dobra, kurde. Dobra, nie jest y, Tiger, y, tig, y, Tigermana, tak jak on się nazywał? Zostawiamy, no. Uff. Na koniec otworzymy sobie jakąś skrzyneczkę. No i zagramy kilka rundek, a czemu by nie? O, Gest trzy został zabity. Nie, jestem z Gestem trzy w drużynie. Co to, to jest najgorsza rzecz, która może być na polskim świecie? Kurna, daję. O! Zabiłem dwóch debili. Świetnie. O kurna, dajesz, chodź, chodź. Nie wiem dlaczego. Bez sensu strzelam. Kurde. A byłoby. Kurna, u mnie już dawno Krunkery nie było. Krunker wraca na kanał. Każdy piątek o osiemnastej będzie Krunker się pojawiać, także możesz sobie gdzieś zapisać. Siema, typo, gdzie ty uciekasz, ty? Ty za mną strzela. O kurna mole. Kurde. Nie ma skórki, a się mądruje. Strzelaj, mafiozo. Aha, ktoś go zabił. Teraz muszę gdzieś się schować, bo mam trzy H P. Kurde, do tej mapy zawsze gram snajperką. Kurde. Dobra, Krunker powraca na kanał. A! W sumie nie wiem, czy będę się rage'ować. Kurde, mole w smole. W końcu zobaczycie, jak gram po jakimś czasie. Jak nie nagrywam O B S-em, to mi tak płynnie chodzi normalnie, że jeszcze z moją nową przeglądarką Opera G X, którą szczerze polecam. O, przeglądarka gamingowa.
Geście trzy! Jak ja nie lubię gestów, zapamiętajcie, ja nie lubię gestów. Gesty trzy to... Każdy, kto jest gestem, to po prostu jest noobem i... Każdy, kto jest gestem, to jest po prostu noobem. Tyle powiem. Że każdy... Każdy, każda osoba, która gra jako gest trzy, jest noobem. A na takim, co mają konto, to da się zabić, ale trzy... Ej, jak jest gest... A nie, poczekajcie. A z drużyną, w której walczymy, nie ma ani jednego gesta, a w naszej drużynie jest gest trzy... Gest jeden! O kurde, nożem go zabiłem. Nożem go zabiłem, więc jest git. O kurde, lepiej, że... Ej, zabiłem ich za jednym ciosem! O kurde! I się zrespili razem! No ja zginąłem. Ale to jest zajebiste. Więcej. Teraz skończy się, kurna, że cały czas Rayman G T A się pojawia. Teraz z- znowu wraca do sta- Teraz znowu wraca yy, Minecraft i G- Krunker. Koniec nagrywania G T A. W sumie będzie G T A. Spokojnie, spokojnie, będzie G T A. Tylko sobie tak gadam. Ale do tego też powracamy, no. dziesięć K R! Jezu! Ej, ja nigdy nie zdobyłem w innej rundzie dziesięć K R, no oprócz rundy, której Matik mi po- pomagał grać. To wtedy zdobywałem, ale nigdy samemu mi się nie udało zdobyć dziesięć K R. Widzicie to osiągnięcie dziesięć K R Kryser. Ile ja mam y, kills delays? Nie wiem. O, mam darmowe K R. To ja odbiorę i się zaraz widzimy. Y, słuchajcie, odebrałem K R i klikłem to free K R i nie wyskakuje mi taki pasek, żeby zakręcić i... Nie... Aha. Halo, ja chcę z tego wyjść. Halo, wracamy do tego, rzeczywistości, hello. Co jest, ale... Powinien mi się ten pojawić. What the hell? Nie wiem, dlaczego mi się nie pojawiło. Dobra, lecimy. Kolejną rundą. To jest bardzo podejrzane, bo rano też grałem sobie w Krunkera. No bo czasami teraz jak mam yy, chwilę wolną, no to sobie gram w Krunkera, cykam sobie. A zwłaszcza odbieram K R i otwieram skrzynki. To też mi nie działało i po prostu... No dobra, zaczynam się to, że... Ej, bo tu każdy jest przeciwko sobie! Kurde, tu jest każdy przeciwko sobie przecież! Nie zauważyłem tego. No są czerwone... Dobra, gest sześć to będzie bułka z masłem. Chodź, bułko z masłem. Dobra, zabiłem dwóch.
Mhm. Dobra, biegniemy sobie w dal. Szukamy jakiegoś gracza. Playera to zabijemy. Kurde. Kurde, taki zarąbisty powrót. Zarąbisty po... O, podskoczyło mi level. Siema, misiu. Nigdy nie miałem skórki misia. A w ogóle wam pokażę coś, bo mam taką czapeczkę i mam taką pelerynkę. Mam w ogóle nią założoną, mam taką pelerynkę. Nie mam noża, mam ten nóż podstawowy. Skórek mam dużo i mam zamiar te zwykłe, te zielone, zielone wszystkie skórki sprzedać. Za bardzo małą cenę, więc możecie kupić skórki od Krysera. Tylko ja muszę dopiero mieć dwudziesty level. Mam nadzieję, że Matix pomożesz mi. Mam nadzieję, Matix. Powiedzieć, powiem wam ciekawostkę, że Matix ma hasło do mojego konta w Krunkerze. Ale da się zmienić i ja będę zmieniać. Ja praktycznie yy, będę teraz, mam zamiar yy, wszystkim, co się da, zmienić hasło, bo mam inne, lepsze, bezpieczniejsze. Kurde! Pistoletem go załatwiłem. Nigdy nie załatwiłem nikogo takim pistolecikiem. Świetnie, jestem koksem. Boże, jestem teraz prosem w Krunker. Boże, ja na początku takim nubem byłem, a teraz się gra więcej, no to się gra trochę, no to jest się mistrzem. No chyba, że ktoś strzela do ciebie za plecami. Spokojnie, panie misiu. Tam jest twój stary, o, zboczo- zboczony debil. A, dobra, miał szansę mnie zabić, bo miał mało. Aha, przegrałem. Ile mam K R teraz? dziewięć K R! Co ja robię w ogóle? Ej, what the hell, co ja robię? dziewięć, dziesięć, nie wiadomo ile K R. What the hell? Co ja robię w ogóle? What the hell? Ja jestem jakimś koks... Co ja się jakiś koksem chyba zrobiłem w tą grę. Albo po prostu Tigermanem. Zgarniam wszystko. No, f- f- Free K R nie biorę, bo to jest... Zmieńmy sobie skórkę. Ja te wszystkie zielone będę sprzedawać, nie tylko w Tigermanie. Dobra, wezmę zebrę sobie. Bo nie mam do tego żadnej legendy. Może Tigermanem jestem lep- koksem i dlatego. O! I pierwszy killman.
Hmm. No po prostu jak się... Może to przez to, że cały czas do, do mnie coś mówi. Ja nawet jak mówię, to po prostu jest i dobrze mi idzie. Dzisiaj mam zamiar się nie rage'ować, a Krunker może być serią rage'ującą się i nie wierzę, że moja pralka działa na czterdziestu sześciu F P S-ach. czterdzieści... Moj, moja pralka ma aktualnie czterdzieści F P S-ów. Matix ma pra... A nie, przepraszam, przepraszam. U, Matix ma pralkę. Ja mam drukarkę. Ale się za-, zarąbiście zrymowało, ale gość mnie zabił i jestem wściekły. Spróbuję tu jeszcze K R na wszelki wypadek yy, odebrać na pod koniec odcinka. Gościu, jak wyskoczył ten typcio. Typ wyskoczył jak nie wiadomo co. Wow! Co ten zboczeniec jest z nami? Koks. A propos zboczonych postaci. Zapraszam na serwer. mineserver kropka anternos kropka me jest czynny na nowej wersji Minecraft. Jest na we-, nowej wersji Minecraft jeden dwanaście, jeden szesnaście kropka jeden. siedem. Kurde, zabiłem go? Joges trzy, osiem, osiem, dwa! Kurde. Yy, ja kiedyś powiedziałam tak, to było dzisiaj, że jak z-, cię zabije gest, to to jest grzech. Grzech grania w Krunkera. A jak taki debil cię zabije, to to już, to już to nie jest grzech, bo to jest po prostu pros. A z moim kontem to trochę nie jestem prosem i na, na dane mojego konta nie jestem prosem. Ja nie jestem prosem w Krunkera. Nie jestem profesjonalnym graczem w Krunkera czy coś. Ja jestem zwykłym graczem w Krunkera, który po prostu ma zajebiste rzeczy. Ej, zaraz się kończę, a ja mam y, mało osób zabiłem, bo może ta mapa jest zbyt wielka. Tu nikogo... A nie, tam jest przyjście. Jeszcze nikogo nie zabiłem przez jakiś czas. W sumie nie wiem, ile zadałem. Gest osiem wyszedł z gry. Left the game. Mm-hmm. Szukamy debila. W ogóle gram na pro ustawieniach, także... I dziwne, że mój komputer utrzymuje. Yy, ja gram na pro ustawieniach i... Mm-hmm.
<sighs> Co jest? Gościu! Jezu, wystraszyłem się na F. To się strzela! Ja go zabiję! Kurde, nie zabiję go. Swędzi mnie tam w miejscu, gdzie komar miał strasznie i nie mogę się podrapać. Czun, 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 czun. O, siema. Ty zginiesz. Zobaczysz, jak zdechniesz. I zdechnął. Dobra, luzik arbudzik. Teraz sześć K R. No, w poprzedniej rundzie było lepiej. Kanadi. Może kolejny odcinek z Krunkera, może z Matixem nagram. Yy, tego jeszcze nie wiem. Kanadi. Może zmienimy sobie na inną postać. Na Huntera. W sumie nie wiem. Zmienimy sobie naszą legendarną... Mam dwie legendy. Jak podskakiwałem, to mnie wywalało. Dziwne. Czy to przypadkiem nie stwór? A! Przepraszam za was za mój odgłos. Ej. Myślałam, że to znaczek e-sport. Boże, jakim jestem debilem! Zabiłem go! Pana misia zabiłem! Yes! Tak się gra w Krunkers. Ludki. <laughs> Lecimy dalej. Uhu. Zastanawiam też się w ogóle nad założonym Twitcha. Napiszcie w komentarzu, czy zakładać Twitcha. Kurde! Sorry za mój rage. A się wnerwiłem. Aaa! Kurde! A! Dobra, jakby co swojego biurka nie rozwalę, bo jak słyszycie, moje biurko jest z drewna. Moje biurko jest po prostu z drewna. No strzeliłem! A! Kurde! Jakim ja jestem nu... Już mnie bierze rage, ja... Ja się nie popisuję jakby co. Mnie już bierze prawdziwy rage. Ja nie ujawniam swojego prawdziwego rage'a. Ja nie ujawniam swojego prawdziwego. Co, są tylko dwa typy? O, zlagowało. O, czterdzieści, pięćdziesiąt F P S. Matix ma pomiędzy sześćdziesiąt. Dobra. Dobra, tam był typ. Siema, typciu. Typo!
Uff, spokojnie. Dzisiaj spokojny film ma być. Muszę sobie trochę pograć w Krunkera. Zapraszam na moje wszystkie kanały. Ile mamy? No już zacząłem na nowo nagrywać. sześć minut. Hmm. Siema. Zabiłem go w końcu! Nice! Zabiłem w końcu go. Zabiłem w końcu śmiecia. I pewnie zaraz mnie, mnie zaatakuje. Ja w tej prawie rundzie praktycznie prawie nikogo nie zabiłem. Jeszcze nie wiem, bo mi tu nie pokazuje... W... Znaczy ja będę czał się i po prostu zestrzelę. Go! Dlaczego on był Mikołajem? To jest... Świąteczna skórka? Wbiegłem mu w ryj i przegrałem. dziesięć razy zostałem zabity. Nie, wy tego nie widzicie, ale ja wam mówię, że dziesięć razy zostałem zabity. Bo wy nie widzicie. A, czterdzieści kar. Nie wiem dlaczego mam. Ile zarobiłem? Trzy karki. Aś. A, dlaczego są cały czas same takie mapy? Ja wybieram tą nową mapę, bo ona jest lepsza. F F A, o to wybiorę. Co, nie wiem co to jest F F F A, T D, T D M i K C. To nie wiem co to jest. Ci co grają w Krunkera może wiedzą. No ja nie jestem takim... Dobra, no spróbuj. Jest ta nowa mapa! A nie, to jest... Evra to jest jeden na jeden. Przeci wszyscy, wszyscy przeciwko sobie. A kurde, nie pomyślałem. Nie jestem takim prosem, jak się wydaje. Ale w sumie będzie dobrze, bo wszyscy będą między sobą się zabijać, a ja się schowam i wyceluję w jakiegoś typka. Tam jest jakiś na przykład typek. Święty Mikołaj. Ho, ho, ho! Dostanę coś na... O, zabiłem go. Dziwne. Zabiłem typa. Wow. Osiągnięcie w... Wow! Siema. Ej, ja sobie dam radę. Z gestem dwa na pewno sobie dam radę. Ale z tym typem chyba sobie już nie dam rady.
Patrzcie, grill! Zaraz wezwiemy SpongeBoba, żeby nam zrobił pokrabo burgerze. Hehe. Headshot. Tu jest jakiś players. Jadę, jadę samochodem. Tu biegł gdzieś ten typ tylko i on zniknął. Ale za nami święty Mikołaj! Dlaczego on w ogóle nie... Nic w ręce nie ma! Czy on... Aha, on gra nożem. Może ja też sobie pogram nożem, co wy na to? O kurna! Chodź tu! Iha! Zabiłem go i sam zostałem zabity. To jest rewelacyjne, naprawdę. Polecam z całego serca. Marcin Dubiel. O! Co? Myślałem, że go zabiłem. Ej, ja myślałem, że go zabiłem. Pole, pole. Czekajcie. Bo mnie szlak bierze. Bo ja nie być w Madrycie. Dobra. O, fajna bramka. Mm, pole, pole, pole. Ej, można... A! Kur... Miał mnie ten gość. Ale nie będę przeklinać, bo chcę, żeby ten odcinek był family friendly. W sumie nie... Ta gra nie jest family friendly. W sumie ta gra nie jest family friendly. Tam wyszedł gest sześć. No cały czas mnie ten gość zabija! Ty Francuzie pieprzony! <laughs> Ale to był świetny headshot. To był świetny headshot. Podobał mi. Ej, zorientowałeś się. Typo. Typo! On się w ogóle zorientino! No teraz się zorienti... Zorient... Zorientował. Pole, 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 łyse, pole. Ej, on ma sześćdziesiąty piąty level. Jakbym podbiegł i mu z noża żegnał, to by było dobrze. Pole, pole, łyse, pole. Muszę coś innego trafić, a nie miecz. Nie wiem, czy w ogóle kogoś zabiłem.
<gasps> Kurde, bym go zabił! A, pięć K R. A, ha, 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 ha. Kurde, pięć K R, abym go zabił sobie. I by bym... No dobra. To był on? Sinian? Nie wiem, dwadzieścia siedem K R zarobił. To, tak, to jest ten czarny pewien. dwadzieścia siedem K R. O, on wygląda na dwadzieścia siedem K R. On ani raz nie zginął? Dobra. Jeśli odcinek Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek i napisz w komentarzu, czy chcecie odcinek z Krunkera z Matixem, to chętnie z nim nagram, bo ja chętnie z wszystkimi nagrywam. Dobra, nie pokazuję wam żółte zęby. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę. To jest moje... Nie wiem, nie, to, to widać łóżko. To myślałam, że to jest... Dziękuję wam, to jest mój mikrofon. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, na razie, no i cześć. Yo!